Cześć! Ostatni materiał był poświęcony integracji aplikacji React kropka J S z aplikacją A S P kropka net M V C. Yy, I dzisiaj chciałbym pokazać Wam dwa najpopularniejsze sposoby, yy, jak można szerować informacje pomiędzy aplikacją dotnetową a aplikacją kliencką napisaną w Reakcie. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego filmiku oraz do subskrybowania mojego kanału. Dzisiejszy materiał rozpoczniemy od przejścia do ostatnio utworzonego projektu, e, kiedy pokazywałem, jak integrować aplikację React kropka J S z A S P kropka netem. E, Ja delikatnie zmodyfikuję ten projekt tak, żebyśmy wykorzystywali właśnie dane zdefiniowane po stronie A S P kropka net M V C w naszej aplikacji klienckiej. Załóżmy, że w naszej aplikacji występuje jakieś logowanie, którego ja oczywiście teraz nie będę implementować, e, ponieważ to nie jest częścią e, tego materiału. E, Ja po prostu utworzę nowy model i nazwę go UserInfo. W tym modelu będziemy przechowywać właśnie informacje na temat loginu oraz nazwy użytkownika. Dodajmy namespace, oczywiście MyShop, Web, Models, public class, user info. No i tak jak powiedziałem, umieścimy login oraz umieścimy informacje na temat nazwy użytkownika. Dobrze. Em, oczywiście to jest tylko zwykły model. Tak jak powiedziałem, nie będziemy implementować e, samego mechanizmu logowania oraz rejestracji. E, W tym momencie przejdę do pliku startup kropka C S e, i w tym pliku po prostu dodam serwis, który będzie mokować ten model i dzięki temu ja będę w stanie wykorzystać ten model w naszych widokach. Wykorzystajmy kolekcję services. Dodajmy jakiś singleton, tak, ponieważ te dane nie będą się zmieniać w żaden sposób, to będą tutaj jakieś dane zamokowane. Ym, I po prostu zwrócimy nasz model. Return new user info. Oczywiście należy dodać usinga. No i teraz w tym modelu dodajmy login, niech to będzie aziemiański małpa developerlive kropka p l, a jako name po prostu Artur Ziemiański, tak? Czyli nazwa jakaś tam użytkownika, imię i nazwisko. Em, Dobrze. E, Nasze dane o użytkowniku są gotowe, są e, dodane do kolekcji serwisów, więc możemy je pobrać za pomocą mechanizmu Dependency Injection bezpośrednio w naszym widoku. My chcielibyśmy te dane przekazać bezpośrednio do aplikacji Reactowej. Ok, w celu wykorzystania pierwszej metody przeszedłem do widoku Products Index. Jest to nasz widok po stronie A S P kropka net M V C. Na początku wstrzyknę nasze dane o użytkowniku. My Shop, Web, Models, User i nazwijmy to po prostu User. Zaczniemy od metody numer jeden, którą nazwałem e, przekazywanie danych za pomocą atrybutów. Nic innego jak dodanie do tego diva, e, do obiektu data nowego atrybutu. Nazwijmy to user, e, login, to będzie nasz pierwszy atrybut. I drugi atrybut to będzie username. W tym username oczywiście wpiszemy name naszego użytkownika, a w pierwszym atrybucie wykorzystamy login. To wszystko, jeżeli chodzi o część dotnetową. Możemy teraz uruchomić naszą aplikację. Aplikacja została uruchomiona, możemy przejść do przeglądarki. Jak widzicie, jest tutaj strona naszych produktów, które dodaliśmy podczas ostatniego materiału. Kiedy przejdę do źródła strony, zobaczę login oraz name, który został zdefiniowany w pliku startup C S. Wróćmy do Visual Studio i przyszedł czas na aplikację Reactową. Chcemy pobrać te atrybuty. Przechodzę do katalogu Apps, do aplikacji Products i znajdźmy teraz index kropka J S. Jest to miejsce, w którym renderujemy naszą aplikację. Ja dokonam tutaj delikatnej modyfikacji. To, co jest tutaj, czyli ten root, przeniosę do osobnej zmiennej. Tą zmienną przypiszę w tym miejscu. Teraz jesteśmy gotowi, aby pobrać wszystkie dane o użytkowniku. Utworzę nową zmienną, nowy obiekt o nazwie user i w tym miejscu dodamy name, root, get attribute, data, user name oraz drugi atrybut to jest, e, login, root, get attribute, data, user login.
Oczywiście bez średnika. Za pomocą konsoli sprawdzimy, czy dane odpowiednio zostały przesłane do aplikacji Reactowej. Zanim to się jednak stanie, oczywiście muszę zbudować moją aplikację. W tym celu wywołam watcha, tak żebym za każdym razem nie musiał e, odpalać tych skryptów do budowania aplikacji. I za chwilkę nasza aplikacja powinna zostać zbudowana. Tak, nasza aplikacja przebudowała się. Wróćmy do przeglądarki, otworzę konsolę i odświeżmy naszą stronę. Jak widzicie, znajdują się tutaj dodatkowe elementy o nazwie name oraz login i są to dane naszego użytkownika, czyli za pomocą atrybutów przekazaliśmy te dane do diva i z diva pobraliśmy je po stronie JavaScriptu. Oczywiście, aby wygodniej korzystać z tych danych w naszych komponentach reaktowych, warto zapisać je bezpośrednio w storze. I teraz to zrobimy. W tym celu przejdę do index kropka J S. To będzie store, który nie będzie już modyfikowany później podczas e, działania aplikacji, więc ja nie będę tworzyć kolej-, kolejnego pliku. E, utworzę prosty obiekt o nazwie user i tutaj przygotuję funkcję reduxową, czyli coś, co przekazuje state i ten state jest zwracany. A ten state oczywiście składa się z nazwy, i z name'a oraz składa się z loginu. I tak przygotowany reducer możemy wypełnić bezpośrednio z miejsca, gdzie renderujemy naszą aplikację, czyli tam, gdzie tworzymy e, nasz store. Em, Kiedy wykorzystujemy metodę czy funkcję createStore, e, istnieje opcja przypisania inicjalnego state'a. Tak? Jeżeli ten state nie jest wypełniony, to oczywiście jest y, brany ten domyślny state z tego miejsca, ale kiedy my go wypełniamy właśnie z tej funkcji createStore, on jest nadpisywany. I my właśnie teraz to zrobimy. Czyli ja tutaj dodam sobie nowy obiekt dla usera, przypiszemy nasz name oraz login. Teraz przejdźmy do naszego page'a po stronie e, Reacta. No i wykorzystamy to, co dodaliśmy do naszego state'a. Use selector state as user. Tylko weźmiemy dwie zmienne o nazwie name oraz login. No i teraz możemy coś napisać. Hello name We will notify you about order status via email. Teraz możemy wrzucić nasz login. Dobrze, sprawdźmy, jak wygląda nasza nowa strona produktów. Jak widzicie, te dane z konsoli zostały przekazane już bezpośrednio do naszego widoku. No i tak naprawdę wykorzystaliśmy elementy, które zdefiniowaliśmy po stronie A S P kropka net M V C bez potrzeby wykorzystywania i udostępniania restowego A P I. I to tyle, jeżeli chodzi o pierwszą metodę przekazywania danych za pomocą e, atrybutów umieszczonych e, w tym przypadku w divie. E, oczywiście ta metoda niesie za sobą pewne ograniczenia, uzupełnianie wielu pól może być bardzo uciążliwe, dlatego czasami łatwiej jest przekazać całego JSONa, tak? Cały, cały obiekt i można to zrobić za pomocą drugiej metody, czyli przypisania obiektu do e, tak naprawdę globalnego obiektu w JavaScriptie. W tym celu wrócę do naszego widoku M V C i dodam nowy skrypt do sekcji scripts. To będzie nic innego jak do obiektu window nowy obiekt user H T M L L graph JSON serialize user. OK. Przejdźmy z powrotem do przeglądarki. Ja dodam breakpointa w tym miejscu. Odświeżę stronę i w sekcji watch piszemy window. Jeszcze raz. Window kropka user. Jak widzicie, pojawił się tutaj nowy obiekt z loginem oraz name'em, który przekazaliśmy również w Startup C S-ie. OK, to teraz przejdźmy jeszcze raz do naszej aplikacji Reactowej i zamieńmy ją tak, aby wykorzystywała nowe elementy. Jest to o wiele prostsze, ponieważ wystarczy wykorzystać obiekt window, user, name. To samo w tym przypadku, to zakomentujemy. Window, user, login.
Zobaczymy, czy aplikacja się przebudowała. Tak. Wróćmy do przeglądarki. Odświeżymy stronę i tak jak widzicie, cały czas dane tutaj się znajdują. Jednak kiedy przejdę do źródła naszej strony, do, e, do kodu aplikacji, to widzimy, że one pobierane już są z obiektu window, który przed chwilką wypełniliśmy odpowiednio nowym obiektem user i tam przypisaliśmy JSON na naszego obiektu z A S P kropka net M V C. Przedstawiłem dwie metody, które umożliwiają przekazanie danych z aplikacji A S P kropka net M V C do aplikacji klienckiej, w naszym przypadku napisanej w React J S-ie. Em, Oczywiście istnieją jeszcze inne metody. Jedną z nich, y, mogą być, y, ciasteczka, tak? Jednak tutaj musimy pamiętać o cyklu życia tego ciasteczka, kiedy je zaktualizować, kiedy je wyczyścić. E, dlatego do takich podstawowych elementów, podstawowych zadań, wydaje mi się, że te dwie metody przedstawione właśnie w tym materiale są najbardziej odpowiednie. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia wkrótce.